Jesteśmy TENKA. Wspieramy firmy w osiąganiu przewagi rynkowej. Robimy to między innymi poprzez pomoc w wyznaczaniu nowych kierunków rozwoju ich oferty, a więc w tworzeniu strategii. Pracując z właścicielami wielu małych i średnich przedsiębiorstw, wyraźnie widzimy, jak ważne jest świadome wyznaczanie kierunku, w którym zmierza firma. Pozwala to wyeliminować zbędne działania i koszty i skupić się na tym, co faktycznie daje przewagę. Jednak tworząc strategię, trzeba wiedzieć, jakie czynniki wziąć pod uwagę i w jaki sposób przejąć nad nimi kontrolę, by osiągnąć konkurencyjną pozycję. W tym właśnie możemy Ci pomóc. Często zgłaszają się do nas właściciele firm, w których dotychczasowe sposoby działania przestały się sprawdzać. Mierzą się oni z dynamiczną zmiennością rynku, a jednocześnie brakiem informacji co do alternatywnych możliwości reagowania. Gdy nawiązują współpracę z nami, zyskują niezbędną wiedzę i szerszą perspektywę, a to pozwala im dostrzec nowe scenariusze rozwoju.
Ty też możesz lepiej ocenić sytuację swojej firmy, wyznaczyć optymalne kierunki działania i ułatwić sobie proces podejmowania decyzji. Strategia wypracowana z naszym zespołem pozwoli Ci skutecznie wyróżnić swoją ofertę na rynku i efektywniej wykorzystywać potencjał, który w niej drzemie. Napisz do nas lub zadzwoń. Powiemy konkretnie, jak możemy Ci pomóc w stworzeniu strategii i jak razem możemy przyspieszyć rozwój Twojej firmy.